Ała. A. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Chyba w, chyba w tym, w tej lasce. Też mi się tak wydaje. Weszliśmy tam i potem coś dziwnego się wydarzyło. Jesteśmy tutaj. Co teraz robimy? Nie wiem, chłopcze. Ale wiem, że jeżeli ktoś nas stąd nie uwolni, to nigdy stąd nie wyjdziemy. Nigdy. A, ała. Ała. Gdzie ja jestem? Spadam z tej wysokości. Kurczę. Jestem tu teraz zupełnie sam. Co ja teraz mam robić? Nie wydaje mi się. Co? Mówię, że nie wydaje mi się, że jesteś tu sam. Bo ja jestem tu z tobą. Zaczynamy wielką wojnę o Lego Świat Kamila. Jak chcesz, ale wiedz, że masz małe szanse w starciu z ultratarczą. Wiesz, że zaraz cię odbiorę? Chyba śnisz. Ha, ho, ho, oddawaj laskę i moich przyjaciół. Nigdy. Tru, trzy, moja laska, ha, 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 mam ją. Dobra, to jak uratować przyjaciół? Tego ci nie powiem. Chwila, chwila. Mama mi coś tam kiedyś mówiła. A tak! Trzeba wejść do laski. I mam ponoć dwie sekundy, aby ich uratować. Dobra, zrobi się. Wchodzę do niej. Ja... No, ha, ha, ha. Dziękuję bardzo. To mi się przyda. No to co? Myślę, że mogę już zmykać. Ha, ha, ha. Pfo. Pfo. A gdzie my jesteśmy? To ta laska! Szybko zniszczmy ją! Czekaj, czekaj, czekaj. Kamil po nas poszedł. Nie wrócił z nami. O nie. Co zrobimy? Musimy tam wejść. Ale jak to? Dobra, zrań mnie, ja tam pójdę. E. E. Co się dzieje? E, e, e. Dlaczego się nie da? Coś tu jest napisane, czekaj. Kto już raz wejdzie do laski, może do niej wejść dopiero po roku. Po roku? Jak to po roku? Musimy czekać rok, aby odzyskać Kamila? No to kiepsko. Może spróbujemy znaleźć No, Alex. Aha, no tak, faktycznie. Proszę pani, gdzie pani jest? Nie ma tołku. Może jest u góry, przecież jesteśmy na górze. Znaczy, ona jest na górze, a my na dole. Chyba że jest w lasce, ale jej tam nie było, więc chyba jest u góry. Okej, a gdzie ten wielki fireman? Kamil już go pokonał? Miejmy taką nadzieję. Dobra, wespnijmy się jakoś do góry. Mm, ha, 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 ha. Co za matał. Hej, ty! Chwila! Masz tarczę? No raczej. Pokonałem twojego syna. Nie było to zbyt duże wyzwanie. Ale jak to? To znaczy, że przegraliśmy? Dokładnie tak. Zaraz umieszczę cię w mojej... No nie, zostawiłem na dole laskę. Czekaj tu chwilę, zaraz po nią wrócę. Fuh. O kurczę. Dobra, spróbujmy się jakoś wspiąć. Czekaj, czekaj, przecież ja mam harpun. No tak, faktycznie. Chodź tu. Aha, czyli Kamilowi pewnie nie udało się odzyskać kumpli. No dobra, będę już leciał. Dosłownie. No ha, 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 ha. Chwila, moment. Tudu. Nie powstrzymasz mnie. Tak sądzisz? Mam laskę, w której jest twój syn. Nie udało mu się uratować swoich przyjaciół. Był na tyle głupi, że wszedł do laski i nie wyszedł z niej. Razem ze swoimi przyjaciółmi. Halo? Halo? O, właśnie, szukaliśmy pani. Siema, Alex. Co? A gdzie jest ten Kamil? No, mieliśmy nadzieję, że jest u góry. To znaczy, że on jest w lasce, tak? <laughs> No to super. Dobrze, dobrze. To wy sobie tu poczekajcie, a ja idę przetworzyć się na najlepszego, najpotężniejszego człowieka, a raczej postaci, bo nie jestem chyba człowiekiem, na ziemi. No to ciało. Fuh. Powinniśmy za nim iść? Nie. Musimy odpocząć. Nie wiemy, co tym razem chce zrobić. Muszę tylko dotrzeć na lodowe wzgórze. Już niedaleko. Co on powiedział? Chyba coś, że musi się dostać na lodowe wzgórze i już niedaleko. <gasps> Lodowe wzgórze! Tam przeistoczył się najwspanialszą i najpotężniejszą istotę na ziemi. Musimy ruszać. Ale mieliśmy przecież odpocząć. Odpoczniemy później. Musimy odzyskać Kamila i honor naszej krainy. Nareszcie spełniły się moje największe życzenia. Moc ognia stanie się mocą lodu. I teraz stanę się najpotężniejszą istotą na ziemi. Trzeba tylko stanąć tam. Ani kroku! Chcecie znowu wylądować w lasce? Nie ma takiej opcji. Oddawaj Kamila, słyszysz? Jedyną osobą, która może teraz wejść do laski, jest mama tego gościa, czyli Alex. Dobrze słyszałem? Tak, nazywam się Alex. Okej. Czyli Alex.
Ja, Alex nigdy tam nie wejdzie. No to nie odzyskacie Kamila. Ja, pff, o. Tak jest, mam jego tarczę. Nie na długo. Pff, pff, a. Kto następny? No to ja. Ja, pff, ha, durne zabaweczki. A ja. Pff, ja, pff, tak jest. Ja, pff, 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 pff. Mm, haha. Na początek muszę opróżnić się z ciała tego debila. Dana, czy jak on tam miał. Co on robi? Muszę opuścić ciało Dana. To chwilę potrwa. Chwilę później. Dobra, jestem z powrotem. A gdzie moja tarcza? A no tak, tutaj. Dobra, teraz możecie zobaczyć, jak stałem się najpotężniejszym człowiekiem, a raczej postacią na ziemi. Nie, tylko nie to. Koniec z tym. Aha. Oła, co jest? Nareszcie, nareszcie mam moc lodu. Teraz zniszczę was wszystkich. Ała, co się stało? Czuję się taki jakby naładowany energią. Mam chyba moc ognia. Tak, ja też. I zobaczcie, mamy nowe ciuchy. Tak jest. Ła, ale długi łańcuch. Uwielbiam łańcuchy, a ten jest przedługi. E, co się stało? No nie, ty też masz moc ognia? Nie, nie mam mocy. Nie czuję nic. Czuję się tak jak wtedy. I też chyba widzę, że macie jakieś nowe ciuchy. Ja nie mam. Aha, no to idź do siebie, do domu. Jak najszybciej. Teraz powiedziałem. Dobra, dobra. To już mnie chyba w tym serialu nie zobaczycie. Możesz już iść? Tak, do widzenia. Cóż, z tymi mocami musimy zrobić coś szczególnego. Wydaje mi się, że została nam powierzona najważniejsza misja we wszechświecie. Po pierwsze, musimy uratować nasz, naszą krainę. A po drugie, uratować mojego syna z tej laski. Chwila, chwila. A gdzie ta laska? Hmm, to jest właśnie dobre pytanie. Z taką niewyobrażalną mocą mogę zrobić co tylko zechcę. Gdy tylko ich znajdę, od razu wyeliminuję. Hm? Co tam? Co tam jest? Aha, to ta moja stara laska. Na razie pozostaje w ukryciu. Nie mogą odnaleźć Kamila. Byłoby wtedy zbyt trudno, ale teraz jest tak prosto, że aż zbyt prosto.
Ha, ha, ha. No, od drugiego sezonu ten głos się nigdy nie zmienił. Ha, ha, ha. Uwielbiam się tak śmiać. To chyba koniec tego odcinka. Powiedziałem koniec. Ciąg dalszy nastąpi.